Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie. Teraz udaję się na pokład samolotu. Będę teraz odlatywał w kierunku Bali i z Bali będę leciał na wyspę Lombok, a następnie z Lombok będę przypłynął na Bali. Będę się udawał tak stopniowo w kierunku zachodnim, aż dopłynę do Bali i potem będę się udawał na Javę i Jakarta i tak właśnie stopniowo będę się poruszał w kierunku wschodnim. Teraz tutaj właśnie czekam właśnie na, aby wejść na pokład tego samolotu. W ogóle tak by the way, w ogóle tutaj nie sprawdzają limitu bagażu, nie ważą nic kompletnie, nie tak jak u nas w chorej Europie. Tak samo jak cokolwiek się kupuje, jakąś, nie wiem, wodę, rzeczy, jakieś, nie wiem, ciastka czy coś, no to nie ma czegoś takiego na lotnisku, że skanuje twój kod QR, tylko normalnie się kupuje po ludzku, tak jak powinno się kupować. No ale tam już mniejsza o to, ja was, słuchajcie, moi drodzy, zapraszam do oglądania. Dobra, wylądowałem tutaj teraz na Bali i teraz muszę szybko, mam jakieś jeszcze 1,5 godziny. Muszę teraz szukać lotu na wyspę Lombok. Też mamy jakiś rozkład, muszę teraz zobaczyć. To nie to. Czekaj, gdzie to jest? Przyloty, ja muszę patrzeć na odloty, czyli departament, nie arrival. No tak wygląda lotnisko tutaj. Wygląda tutaj przywitanie turystów. No fajnie wygląda tutaj generalnie to lotnisko. Dobra, no ja muszę teraz się tutaj udać na odloty, nie zostało mi tutaj jeszcze wiele czasu i co najlepsze jeszcze kuźwa nie wiem czemu, ale nie mogę się zalogować na swojego maila. Wpisuję 1000 razy to samo hasło, nie idzie, nie wiem co jest grane. A tam mam właśnie... Muszę się odprawić, jeszcze się nie odprawiłem. No zrobię to na miejscu tutaj u nich, powiem, że nie mogę się zalogować czy coś. Coś wymyślę, jakąś bajkę. No ładnie wygląda Bali. No niedługo to zawitam. Niedługo to zawitam. Jak skończę eksplorować wyspę Lombok. Ktoś sobie może też zadać pytanie, dlaczego nie wylądowałem od razu na Lombok. No już tłumaczę, nie ma lotów bezpośrednich na wyspę Lombok z tego miejsca, z którego odlatywałem. Z miejsca Lumbayo Bayo, jakoś tak to się nazywa. Tutaj wyświetlę nazwę tego miejsca, z którego odlatywałem. Nie wiem serio co jest grane z moim mailem, ale próbowałem się logować. Nie wiem co jest grane, czasami tak mam, że się loguję, wpisuję to samo hasło, a czasem się loguję, czasem się nie loguję, nie mam pojęcia. Ale dobra, udało mi się tutaj, pan mi tutaj ogarnął to wszystko za darmo, teraz idę tutaj do. No odprawić się, no, zdać bagaż.
Tyle no. Ja przyszedłem teraz przez bramki tutaj, a wiesz co najlepsze to jest to, że nie mają w ogóle problemu, żeby wodę wnieść. Tak więc no, u nas w Europie to jest nie do pomyślenia, żeby przejść przez bramki, nie wyrzucić wody do kosza przed wejściem tutaj właśnie do galerii. Masakra, ja powiem wam szczerze, mi się Europa bardzo nie podoba pod wieloma względami. Ja widzę takie małe pierdoły, a szkoda gadać. To tylko jedno, że ja mam tylko do jednej rzeczy słabość, słabość jak cholera. Bez tego to nie obejdę. <laughs> Moje ulubione. A co najlepsze to jest to, że teraz okazuje się, że mam lot opóźniony. O 40 minut. Przeżyję. I po co ja się tak śpieszył? Nie wiem. Ale w ogóle jaja. Na tablicy informacyjnej, jak przyszedłem tutaj na lotnisko, odlot był z gate'u numer 5. No i tak sobie siedzę, siedzę, siedzę. Zaglądam co jakiś czas i się nie zmienia. No to myślę sobie cały czas, myślę, że będzie odlot z gate'u numer 5. A ja tak patrzę, wychodzę, podchodzę sobie i tutaj okazało się, że odlot jest z gate'u numer 3. Miałem dosłownie 5 minut, żeby się udać. Tak więc to przyfarciło mi się. Zobaczcie, teraz będę odlatywał takim oto mini samolotem na wyspę Lombok. A zobaczcie tam jaki wojskowy samolot. Dobra, moi drodzy, widzimy się na wyspie Lombok. No i po 40 minutach lotu jestem tutaj już na wyspie Lombok. Teraz muszę tutaj udać się na północną część tej wyspy, ponieważ tam sobie zarezerwowałem hostel. Na dzień dobry sobie zarezerwowałem na 4 dni. I uwaga, zapłaciłem za to, za nocleg 20 zł, a jak on będzie wyglądał, no to zaraz się też przekonam. Teraz możesz się teraz dostać na północną część wyspy. Patrzyłem nawigację, to jest około jakieś 1,5 godziny drogi skuterem. No zaraz zobaczę, się rozejrzę tutaj, czy jest jakiś przystanek autobusowy, który doprowadzi mnie do celu. Elegancko tutaj udało mi się tutaj jeszcze właśnie wysiąść z lotniska i udało się tutaj właśnie dorwać busa, gdzie będę się udawał do miejscowości Mataram i stamtąd sobie zamówię z Graba, będę miał bliżej, bo docelowo bus nie to dojeżdża do tego miejsca, gdzie chcę, ale wiadomo, będę miał bliżej. Koszt takiego przejazdu to około 40 tysięcy rupii, czyli to jest jakieś... Teraz ile to jest? 10 tysięcy... 8 zł może? Jakoś tak. Dobra, wsiadam się i ładuję. No dobra, teraz mnie tutaj autobus wysadził w centrum miasta. No jeszcze tutaj mam jeszcze przed sobą jakąś godzinę drogi i teraz sobie wyobraźcie, jadę sobie taksówką z Grabem.
I za odcinek około 35 km zapłacę 30 zł. Tak, dokładnie 30 zł. To w Polsce za 30 km to zapłaci 200. Jakoś tak. Tak więc no, jest różnica spora. Dałem teraz tutaj na miejsce. Teraz tutaj mnie kolega doprowadza do hostelu. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Jest godzina 20. No gdzieś tutaj będę sobie pomieszkiwał. Pamiętam kiedyś w Wietnamie wziąłem hostel i nikogo nie było, tylko ja sam byłem. Także miałem spokój, ciszę. No zobaczymy, co tutaj będzie. Czy ktoś będzie, czy może nie? Podejrzewam, że będzie, no to mniejsza o to, jest przyzwyczajony już jestem do spania w różnych warunkach. Ti, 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 ti. No i tutaj będę, jo, tutaj będę. Ty patrzcie, nawet basen jest, ale jaja. Kurde, zajebisty. Okej. That's mine. Thank you very much. That's
This is Wi-Fi, no problem. Wi-Fi.
Okay, thank you, sir.
Welcome.
Thank you. No i bomba. Siemaneczko, witam was z samego rana. Ja tutaj teraz wypożyczyłem skuter sobie na 3 dni, za który zapłaciłem dokładnie, już wam mówię, 3 dni zapłaciłem 40 zł. To właśnie teraz tankowałem na takiej stacji benzynowej. 2,5 litra benzyny. Tak nie, około 3 litrów benzyny kosztowało mnie 45 tysięcy rupii, czyli to jest jakieś około 8-9 zł. Ja teraz ruszam na śniadanie, a dzisiaj mam zamiar zwiedzić kilka wodospadów, tak więc ja was zapraszam do oglądania dalszego. A tak tutaj wygląda okolica, to jest główna droga. Dobra, lecę ja. No a teraz trzeba pora coś przekąsić, zobaczcie teraz tutaj, w jakim pięknym miejscu się znajduję. Teraz tutaj udaję się do restauracji na plaży, aby przekąsić sobie jakieś śniadanie teraz, no i ruszyć dalej w drogę. Zaraz zobaczymy, co oni tutaj za menu mają. No ale pięknie to jest, bardzo mi się to zaczyna podobać tutaj w tej Indonezji. Bardzo pięknie to jest. Dobra, tutaj widzę restaurację, zobaczcie, tutaj mamy widok na morze. No tutaj piesio sobie siedzi. No cio? Cio? A boi się, nie będę denerwował. No zobaczcie, jak to pięknie jest.
O, intruza wyczuł. <laughs> Dobra. Tu mam plażę. Dobra. Idę coś wszamać. No a teraz wam pokażę, jak wygląda moje śniadanie. Tak wygląda tutaj kanapka z jajecznicą w środku i z mięsem. Tak to wygląda, ale powiem wam, to musi zaraz smakować. I tutaj to jeszcze co mamy? Musli z jogurtem i z owocami. Tutaj jeszcze mamy ananasa. No powiem wam, że no widoki sami też ocencie, są przepiękne. Zaczyna tam w ogóle po lewej stronie, tam daleko widzę wulkan. Z tego co się orientuję, to jest chyba wyspa Gili, na którą też później się udam, ale nie jestem pewny, czy to jest ta wyspa. Czy to jest właśnie, czy tam to się znajduje. Dobra, mordeczki, ja wam coś życzę. Ja życzę smacznego i ja za chwilę zjem i udaję się na wodospady. Dwa dzisiaj mam ochotę zaliczyć, no ale zobaczymy, może coś jeszcze więcej będzie ciekawego. Do zobaczenia, tak więc ja was zapraszam do oglądania dalszego. Teraz idę oddać pranie tutaj. Mam przez tydzień czasu nie prałem ciuchów. Tak więc tutaj idę zaraz też jest pranie. O, elegancko. Hello, madam. Is laundry service here? Over there. Okay, thank you. Gdzie tutaj teraz dojść? Tu, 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 czy tu? Okay, thank you. Dobra, idziemy tutaj oddać pranie. I lecę dalej na wodospad. No i co? Dupa, nie ma przejazdu teraz, drzewo spadło. Teraz tutaj służby pracują, żeby to uciąć. Nie ma jak przejechać, kurczę, ciekawe jak to możliwe, że tutaj drzewo to spadło. Wiatrów nie było. Ciekawe, ciekawe. No teraz wszyscy czekają, aż to drzewo zostanie usunięte z drogi. Kolejka jest spora. Czekamy. Pojechałem tak, jak mieszkańcy pojechali. Tak więc no, mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do tego wodospadu tą drogą. No bo to mi się wydaje, że tam spokojnie godzina roboty była przy tym drzewie, żeby to uciąć. No i teraz przejeżdżam przez takie okoliczne wioski. Okoliczne wioski, przepraszam. Bardzo. Jadę zgrabnie i powabnie. <laughs> Ja teraz zatrzymałem się, bo tutaj powiem wam, troszeczkę mnie słyszę. Piję sobie teraz kokosa przy takiej okolicy.
Piję, moi drodzy, i jadę dalej, dalej. Jeszcze mam jakieś około godzinę drogi. Tak więc jeszcze trochę kawał czasu. Zbliżam się teraz do okolic wodospadu i no oczywiście mam takie szczęście, że tutaj chmury są na jakie są. To powoli kroczy, no ale mam nadzieję, że będzie spoko. Mam jeszcze jakieś 8 minut drogi przed sobą. Cały czas się kieruję takimi, o, powolnymi, takimi wąskimi drogami. To jest droga na wodospad tutaj. Muszę teraz uważać trochę. Się trochę kamera trzęsła, no ale inaczej muszę uważać, żeby się nie wypierdzielić. No i gdzieś tutaj jest w pobliżu wodospad. Teraz zobaczymy. Tutaj dzieciaki biegają z kijami. Dotarłem tutaj już, pewnie okoliczni mieszkańcy mnie tutaj witają. <laughs> No a tutaj koledzy powiedzieli mi, że tutaj są kilka wodospadów. Jest ten będzie taki troszeczkę mniejszy. Teraz dzieciaki mnie tutaj prowadzą na wodospad. Nie wiem czemu. <laughs> Chyba jestem tutaj jako atrakcja. Ja tutaj powoli schodzę, bo jeszcze mam kurczę kostkę. Nie chcę się wypierdzielić.
Where are
Ty, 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 ty.
Wow.
O.
What is your name?
Dawid.
David.
Yes.
David.
Yes.
David.
No zobaczcie, oni tutaj sobie brykają w ogóle po tym, <laughs> kurde się pierdzieli po jednym kroku. No ale przez to, że mam kostkę trochę skręconą jest tutaj tego wodospadu, ale brudna woda widzę jest. No nie jest zbyt ciekawy. Mały wodospadzik taki.
You.
Kolejny, na którym będę, będzie znacznie, znacznie większy. Tam w oddali jest no taki troszeczkę jak wodospadzik jest. Ja lubię w ogóle bardzo wodospady. A tutaj właśnie mnie chłopaki prowadzą. O.
Apa plastik?
Sorry?
You. You.
Yeah.
Yes.
<laughs> Go, go, go.
Go, go, go.
Come on, come on.
Come on.
Come on, come on.
<laughs> Już mi się podoba ten wodospad. Takie kurczę, jak ten moment, kiedy zobaczyłem tą brudną wodę, mnie tak troszeczkę odradził, ale jeszcze spoko, powiem wam.
You. You. Come on, come on, come on. You, you, you. You, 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 you,
Yo, yo, yo. <laughs> Te chłopaki mnie prowadzą okrężną drogą. Nie wiem czemu.
Go, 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 go.
<laughs> Go, go, go. <laughs> Młody cwaniak.
Tutaj przed tym wodospadem fajnie wygląda, ale powiem wam, przed chwilą mnie coś tu upierdzieliło. Nie mam pojęcia, co tu jest, ale strasznie mnie bolało. To zobaczcie w ogóle, dzieciaki skaczą do tego. Ja pierdolę. O, i w ogóle się niczego nie boją, skaczą i idą. No, no, no. <laughs> Zastanawiam się, co tu mnie tu kurde upierdzieliło. Dobra, moi drodzy, ja spędzę trochę czasu. Jestem już z powrotem, gdzie sobie odstawiłem skuter. Dobra, ja teraz lecę na kolejny tutaj festiwal. Festiwal, jaki festiwal? No wodospad. Waterwall mi się myli. Festiwal Waterwall. <laughs> Dobra, teraz przemierzam takie drogi. No powiem wam, że tutaj droga nie jest zbyt ciekawa. No ale no cóż, no. Jak chcecie coś zobaczyć, no to trzeba przełamać te trudy. Te chłopaki mi powiedzieli, że tą drogą się uda do kolejnego wodospadu, tego większego, który chcę zobaczyć. No teraz zobaczymy, czy mnie w konie nie zrobiły. Chyba nie wiem, gdzie ja teraz jestem dokładnie. Internetu nie ma w ogóle nic, ale tutaj patrzę, jakiś kurde zbiornik z taką czystą wodą, aż mnie to dziwi. To jakiś... Na wykopalisku jestem. Dobra, jadę dalej. Powiem wam, że naprawdę droga jest tragiczna. No, nie jestem w stanie uchwycić tego, no bo muszę skupić się na jeździe. Wszedłem jakieś tak 20 minut tą drogą, takimi różnymi wybojami, można powiedzieć. No ale co, no lecimy dalej, zobaczymy, czy ten wodospad naprawdę tutaj w tym miejscu istnieje. Przejeżdżałem przez taki tutaj wąski pomost, zobaczcie. Nie, no zajebista droga generalnie. Jestem ciekawy, co to w ogóle jest. To jakiś plac budowy, czy co? Nie, no takim kaskaderem nie jestem, żeby przejeżdżać przez te. <laughs> Chyba będę musiał się tutaj przejść z buta. Ja się rozejrzę, zaraz zostawię tu skuter i tyle. Moi drodzy, ja tam widzę w oddali wodospad, teraz muszę jeszcze przejść przez rzekę. Tutaj jak widać z prądem idę. Trochę mnie znosi. Czyli No ale najważniejsze, że dotarłem do mojego upragnionego celu. Dobra, idę. Dobra, tutaj znajduję się teraz przed takim małym wodospadem. Ale taki nawet takie fajne kolorki ma. Taki spokojny, ale powiem wam jeszcze tak, no jeżeli... O kurde. Ale jeżeli stamtąd jeszcze woda przepływa, no to podejrzewam, że tam też coś musi być. No to zaraz pójdę sprawdzić. No jest tutaj wodospad. No nie jest on zbytnio jakoś wiadomo jak wielki, no ja tutaj podlecę, spróbuję jeszcze dronem podlecieć, zobaczę, jak to wygląda wszystko. I powiem szczerze, no nawet nie chcę schodzić, bo nie chcę się wyrżnąć. Więc pokażę wam wszystko, jak to wygląda z lotu ptaka. No dobra, moi drodzy, filmik wykonany. Ja teraz wracam. Ta droga, którą pokonałem jadąc tutaj, była trudna. No i jak się teraz pomyślę, że jak muszę teraz wrócić tą samą drogą, która będzie naprawdę jeszcze gorsza, bo powroty są jeszcze gorsze, jeżeli przyjazdy. Ojej, no trudno, jak się mówi. Generalnie powiem tak, jeszcze chcę zobaczyć jeden wodospad, tylko nie mogę go kurczę zlokalizować, bo miejscowi chyba nie wiedzą, o który mi chodzi. No ale zobaczę, no może mam na... Zobaczymy. Ojej, co to było? Zobaczymy, może uda mi się go jeszcze zlokalizować tutaj, gdzieś w okolicy. Bo te wodospady dosyć blisko siebie są. Dotarłem w końcu do wodospadu, którego właśnie chciałem tutaj zwiedzić. A przyczyną tego, że tak się pogubiłem, po prostu miałem nawigację w trybie offline i po prostu, no, po prostu błądziłem sobie, tak by the way. No i teraz zbliżamy się do wejścia, które będzie mnie kosztowało, teraz uwaga, jakieś rało, madam?
28.
T, how much? T, T, T. I am chilled.
Thank you.
Thank you. Dobra, 20 tysięcy rupii, czyli około ile to jest? 2 złote, dokładnie, bo 10 tysięcy rupii to złotówka prawie. Jakoś tak to liczymy. Ci, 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 miał, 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 miał. Mamy małpeczki tutaj wokół mnie. Też jeszcze hałasują sobie. O, te zobaczcie, jak się wspina jedna. Elegancko tutaj sobie siedzi jedna. O, jak tutaj skaczą sobie. Dziurka, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Zobaczcie, ta cała familia sobie też siedzi. Ojoj. O, jakie słodziaki. No co, my tutaj się zaglądamy. A ja tutaj teraz się zagłębiam coraz bardziej, coraz bardziej. Słyszę w oddali szum wody z wodospadu. Tak więc no już tutaj jestem jakieś 10 minut. No ale wam chcę tutaj też pokazać, jak to miejsce wygląda w ogóle, by the way.
Hello.
Hello, sir.
What the ball, what the fruit, what the park.
Yeah?
Between,
Okay, it's two waterfall, yeah?
yeah.
Okay.
I can put it guy. Okay.
Okay.
Hey, guy.
No, thank you, thank you, thank you.
No, guy.
No, no, thank you, thank you, thank you very much. No, teraz w ogóle pan mi powiedział, że to są dwa wodospady. Ciekawe. To, moi drodzy, ujawnia nam się jeden wodospad powoli. Zobrazuję wam, jak on wygląda tutaj z góry, ale zobaczcie, to są dwa wodospady w ogóle. Tutaj są dwa tak jakby oddzielne kanały, bym powiedział. Dwa osobne ujścia wody. A tutaj mamy co? Zaraz kolejny. No, thank you, sir. A tutaj mamy co? Rzeczkę. A tutaj mamy kolejny wodospad. No kurczę, no. Petarda. Patrzcie. Z góry jak to wygląda. Jest to jeszcze taki mniejszy, mały. Tam jeszcze też w oddali, tam jeszcze w oddali są, ale numer, no. Moi drodzy, coś pięknego. Czyli wychodzi na to, że najpiękniejszy wodospad zostawiłem sobie na końcu i chyba tak miało być. Z tego co widzę. Jeden był nieplanowany, ale droga była bardzo ciekawa, bardzo dała mi troszeczkę zastrzyku emocji. No ale to co teraz widzę przed sobą, no to jest coś majstersztyk. Ja bardzo lubię wodospady, lubię w ogóle naturę.
A tutaj zobaczcie, też ludzie mieszkają. Tam widać rozwieszone rzeczy. Fajnie to wygląda. To jeszcze nie koniec, moi drodzy, tego odcinka. Ja zapomniałem przecież, że wam pokażę ten drugi wodospad, który drogowskaz prowadził na górę. No i teraz się wspinam tutaj ze znajomymi tutaj z Chin i z Tajwanu, którzy podążają za mną. No droga jest ciekawa. Wspinaczki jest trochę. Jakieś 2 kilometry jeszcze. No dzisiaj powiem wam szczerze, się nałaziłem, najeździłem. No niestety nie udało nam się tutaj znaleźć tego wodospadu, moi drodzy. Dobra, mordeczki, tym oto pięknym zachodem słońca przy o tym właśnie wulkanie. Thank you. Przy tym pięknym wulkanie. O, zobaczcie, nawet te nietoperze latają wokół. O, widać.
O, księżyc nawet się pojawia. Ja zakończam dzisiejszy mój odcinek. A dzisiejsze moje wydatki wyniosły mnie 5 zł za nocleg, 11 zł, przepraszam, 12 zł za wypożyczenie skutera, 8 zł, 8-9 zł za zalanie skutera do pełna oraz śniadanie, które mnie kosztowało dzisiaj jakieś 25 zł. I jeszcze dzisiaj kolację zjem za jakieś, nie wiem, też około 25 zł, tak więc no dzisiaj bardzo mało wydałem. Ale tutaj zobaczcie, jeszcze też naprzeciwko jest drugi wulkan. Trzymajcie się, do zobaczenia.